Polskie wina jeszcze kilka lat temu nie kojarzyły się z wytrawnymi trunkami. Małopolska postanowiła odwrócić ten trend i udowodnić, że nasze lokalne winnice wcale nie są gorsze od tych z Francji, Włoch, Chorwacji czy Gruzji. Odpowiednie warunki hodowli i stale zwiększana wiedza na temat produkcji sprawiają jednak, że z roku na rok nasze lokalne wina stają się realną konkurencją dla światowych marek.
Winnica Gródek należy do Małopolskiego Szlaku Winnego od 2019 roku. Jesteśmy w zrzeszeniu wspierających się nawzajem winiarzy, ale też promujących zarówno winnice, jak i przede wszystkim picie polskiego wina. Polskie uczelnie i nie tylko uczelnie edukują winiarzy. Czyli to nie jest tak, że musimy, że tak powiem, metodą prób i błędów zupełnie sami się tego wszystkiego uczyć. Pokazujemy, że można w Polsce uprawiać winorośl z sukcesem, można produkować dobre wina. Jeśli chodzi o same winnice w ogóle w Polsce, czy też w Małopolsce, to bardzo intensywnie to wszystko się rozwija. Na dzień dzisiejszy mamy zarejestrowanych 329 winnic w Polsce.
Naturalne metody hodowli winorośli czy brak chemikaliów wzbogacających smak to niezwykle istotne, ale nie jedyne cechy, które wyróżniają polskie wina na europejskim, a nawet na światowym rynku. Mają one w sobie coś jeszcze.
Spotykam się również w winnicy Gródek z takimi często niesprawiedliwymi osądami, że jak to w Polsce nie da się robić dobrych win. Ano da się robić przede wszystkim dlatego, że są właśnie coraz bardziej wykształceni winiarze, wiedzą, co robi, są świadomi swoich decyzji. Drugim czynnikiem to ten klimat nam się zmienia. Odpowiednie dobrane szczepy powodują, że to wino wychodzi bardzo dobre. Również w Polsce jest jeszcze taki trend, żeby jak najbardziej naturalnie prowadzić winnice. To jest bardzo ważnym aspektem, czyli winiarze, jeśli tam gdzie tylko mogą, minimalizują środki chemiczne. I tutaj w tym winiarstwie w Polsce to jest czynnik, który nas na pewno wyróżnia w porównaniu do innych typowo winnych krajów.
I choć kultura picia wina nie jest w naszym kraju rozwinięta w tak dużym stopniu jak we Francji czy we Włoszech, to z roku na rok miłośników tego szlachetnego trunku przybywa, przekonując się o jego walorach smakowych.